No niestety, nic nie trwa wiecznie. Grupa pompowa. Szlak trafił, trzeba tam wszystko przerobić. Dzisiaj nowe zawory u siebie w domu. Także u innych zarobisz, a u siebie wydasz. Miłego dnia życzę. No już mamy tą część rozebraną. W sklepie byłem po śrubunki i pół śrubunki. Tu mamy mały warsztat. A jeszcze z pół godziny będzie skończone. Kręcisz? Tak, tak. Dobra. Dobra, wystarczy. No i taka sytuacja dzisiaj jeszcze. Dzieciak się oparł o grzejnik. No i mi tamtą rurę skordowała i puścił zawór. I kurwa, tak to jest. Normalnie człowiek ma wolne i nie może nawet nic ogarnąć. Miałem puszczać remont kotłowni, wymiana zaworów, a tu doszło mi to jeszcze, także już w całości walne. No ale najlepsze to jeszcze jest to, że tutaj mam jeszcze jeden grzejnik do wymiany. No, bo też kurwa już zalewał mi tu. Także zajebiście. Wolny weekend. Jeszcze, jeszcze. A staku B ciepła woda. Tak się zaczyna wielka przygoda. <laughs> No jo. I tą ostatnią część składałem, pokażę wam gdzie. Idę. Idę, idę, idę. Idę, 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 idę. Światło. Idę, idę, idę. O. O i tu w moim malutkim gandziołdełku. Idę lutować. Przez tą muflę, o tą jedna druga na 15. Wczoraj nie skończyłem, bo gdzieś pies mi nową. Bo coś nią gdzieś bawił. Także może mi pół niedzieli zostanie do odpoczynku. No i tyle, zrobione. Tu już nie chcę przesuwać żonie, bo miała dużo sprzątania. Ja i to wymieniłem zawory. Tutaj też. Najgorsze, że u mnie strasznie twarda woda jest. A żeby to zrobić, no tu już jest zmiękczacz. Wiem, że do układu się nie daje, ale no przyczyny. No niestety, zawory po 5 latach u mnie tak wyglądają przy twardej wodzie. Tragedia. Po prostu ten się na dosypał.
Grzejniki no padły. 5 lat. 5 lat. Tam na dole widać. Co?